Siemandero, Emiraty, złote pałace i komnaty. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj druga część filmu z typu porzucone, opuszczone i pootwierane samochody, ale nim to, e, od razu pragnę podziękować wszystkim subskrybentom i całej społeczności z Facebooka e, i wszystkim, którzy udostępniają filmiki, e, lajkują, rozsyłają i subskrybują. Wielką to radochę sprawia. Także idziemy na rekord, jest prawie dwieście pięćdziesiąt subów na, na Facebooku. Dobra, nie przedłużając dłużej, bo jest czterdzieści dwa stopnie, więc zanim skończę nagrywać, prawdopodobnie, prawdopodobnie zagotuje mi się pod maską. No i teraz uwaga, one są wszystkie otwarte tutaj, kurczę, nie będę robił, że tak powiem, popeliny, bo są naokoło bloki, musiałbym podejść wieczorem i się zapytać czasami, czy, czy, czy wiedzą, czyje to jest, ale jak mówię, on musi być porzucony. Zardzewiałe, zardzewiałe tarcze. Stoi sobie korwetta. Proszę bardzo. Otwarta. Szybka. W środku milion kilogramów kurzu. Szkoda, no. Co zrobić? Gdzie to tam? A, tam się jakoś odpala. Nie wiem nawet, jak to odpalić, bo <laughs> nie jeżdżę czymś takim. Ale jak ktoś ma jakiegoś pomysła, co z tym zrobić, to dajcie znak, sygnał. Może się zapytamy sąsiadów, czy to należy do nich, czy nie. Prawdopodobnie nie. Prawdopodobnie faceta już albo pani nie ma dawno w Emiratach. Także jest, no, stoi porzucona. Nie zdążyłem tego post-, e, pokazać w ostatnim filmie, bo nawet o tym nie wiedziałem, ale teraz mnóstwo czasu jest, żeby sobie pochodzić. Także znalazłem kilka sztuk. Nie przedłużając, co to jest, kurde, za, za model. Nie znam się na samochodach. To nie moja brocha. Ale jest, no, stoi. I na pewno postoi jeszcze, zanim je scholują stąd. Także dobra, nie przedłużając, lecimy na Szczecin, lecimy dalej. Dobrze, jesteśmy w następnym miejscu. Eee, co to się dzieje? Co my mamy? To mamy? No mamy takie coś. V osiem Turbo. On tutaj już stoi, jak ja kręciłem pierwszy film, tylko tutaj <laughs> jest taki precedens, że dziesięć razy przechodzę i za jedenastym razem znajduję następny porzucony, który po prostu gdzieś nie zauważyłem wcześniej. On tutaj stoi, kurczę. Też już Zardzewiałe, bardzo długo musi stać. No i teraz zobaczymy, patrzcie na to. <laughs> Kurde. Jazda na maksa. A jakaś kuna. A, stoi blacha, jest odtegowana. Jest czterdzieści dwa stopnie, nawet nie dotykam nic, bo jest kurwa tak gorące. Ale kurzu. Dobrze. Zobaczymy. Może jest gdzieś kluczyk schowany. Nie ma. Nie zostawili. Bardzo nieuprzejmi. Ani tu, ani tu. Jakiś klucz jest, ale to od mieszkania raczej. Zobaczymy z drugiej strony, może się uda. A tu jest... A nie, bo to jest taki kurde. Także to bym go poznał od razu. Aby się... Człowiek musi obejrzeć film, jak to tam sześćdziesiąt sekund. Albo szybcy, szyb, za szybcy i za wściekli. I tam powinno... Uff, powinny być jakieś metody odpalania tego, no. Urbex normalnie. Oglądamy, nie niszczymy i zostawiamy w stanie, jakim żeśmy zastali, także... O, jest gorąco, ciepło się robi, naprawdę. czterdzieści dwa stopnie. Żebym sobie nie robił jaj, nie? To jest nieznajomych, kurde. Gdzie tu mogliby zostawić coś? Czy zostawili klucze? Czy nie zostawili? Jak myślicie? Jeszcze nie. Ale może coś gdzieś tutaj pod wycieraczką. Nie no, nie wiem nawet gdzie szukać. Kurde, mają jakieś pewnie schowki tajemnicze. Tak żebyście wiedzieli. Tutaj coś jest. Nie wiem jak to otwiera. A, chwila, moment. Ty. No nie mów, że to jest to. Ale jaja. Chyba kluczyk zostawiłem, zaraz wracam. No wydaje mi się, że to jest kluczyk. Ale jak to? No tak. Tylko pewnie jest rozładowana bateria całkowicie. Ale jazda. Chyba że tu trzeba sprzęgło wcisnąć. Nawet nie ma wajchy od automatu. Kurdego. To musi gdzieś jakieś ładowanie być. No dobra. Jak ktoś się zna, to proszę w komentarzach zostawić, jak uruchomić takiego zwierza. A na pewno się tym pobawimy. Dobra, tu mają Kurczę, wracamy po krótkiej przerwie. Jestem w cieniu, bo mi odcięło, nie dość, że cały jestem zlany, to mi odcięło zasilanie, po prostu pokazuje, że jest za gorąco. No nie wiem, w środku chyba jest siedemdziesiąt stopni. Nie, nie chyba, tylko na pewno. Przecież parzy, to można jaja smażyć. Dobra, nie zbliżam się, bo mam jeszcze ze dwie sztuki do sfilmowania. W każdym bądź razie, ale zresztą urbex, tak jak mówię. A ktoś wie, to wytłumaczcie. Stawiam na to. Uciekam do cienia. Gdzie tu jesteś? Stawiam na to, że to jest chyba kluczyk. No nic innego nie pasuje. Także... Uff, może się w przyszłości uda uruchomić, no. <laughs> Kurde, takich jaj nie było. Chciałem, żeby był otwarty, bo go sprawdziłem wcześniej. Ale nie sądziłem, że ktoś będzie aż tak uprzejmy i zostawi kluczyki. Parzy, nie mogę, kurde. Przerwało mi. Boję się, że kolejnym razem mi przerwie. Także mamy do dyspozycji M L A pięćset. Powiedzcie mi ludzie, jak go uruchomić. No i zobaczymy, co się będzie działo, tak? Kurczę, ja niesamowite. Ale gorący jest taki, że głowa mała. Jeszcze rzucimy sobie okiem na niego z przodu. Prociem pan. No. I to nie tylko Dubaj, żeby nie było, proszę mi uwierzyć, znowu wyłącza. Także dupa, uciekamy do cienia. Kurczę, znowu ucina, odcina, po prostu wywala komunikat, że aparat jest zbyt gorący i nie może nagrywać. Jak się schowałem w cieniu przy meczecie, meczet jest nieczynny, oczywiście zamknięty, tutaj imam mieszka za ścianą. To są takie półeczki, na których oni zostawiają swoje buty przed tym, zanim wchodzą tam do środka się pomodlić. Tutaj jest, tu są toalety i miejsca do mycia nóg. Rozstawiane takie, Boże, jak to się nazywa? Filtry z wodą. Były separatory takie w Polsce kiedyś były. Było coś takiego. A cała, całość modlitw odbywa się tam. No jestem schowany w cieniu, bo nie mogę nagrywać. Po prostu po minucie czy po dwóch, zresztą tam spacerowałem, no nie po minucie, bo byłem dobre dziesięć minut na słońcu, chodziłem. Się tak nagrzało po prostu, że odcina i teraz mam zagwózdkę, czy nie iść do domu i nie przyjechać samochodem i nie siedzieć pięć minut w samochodzie w klimatyzacji, chłodzić sprzęt, bo za dużo nie nagram. Także tam jest ten M L. Nie jest to tylko domena Dubaju. Im więcej miejsc takich jak to, osiedla dla obcokrajowców, tym więcej jest porzuconych takich samochodów pozostawionych otwarcie. W mieście to będzie jeden, jeden na, tam na kilometr, dwa albo dziesięć, tak? Na takich osiedlach, zresztą odsyłam do filmu pierwszej części tego o tych opuszczonych samochodach, tam wyjaśniam, dlaczego to się dzieje. Czasami też po prostu jest Dobra, siemandero, witam z powrotem, znowu mi odcięło, nie marnuję więcej czasu. Musiałem wyskoczyć do domu szybko po samochód, bo nie jestem w stanie schłodzić tego. Stałem tam pod tym meczetem, gadałem, gadałem, normalnie. Ech, przemowę swoją. I teraz tak, dobra, znalazłem te wcześniej też. Będę, będę się sprężał, bo kurczę, jak tylko postoję pięć minut na słońcu, to się wszystko na, nagrzewa. Ten jest opuszczony na bank. Co to jest? Camaro. Jeszcze tylko brakuje, żeby się zamienił w, w Transformersa, kurde. Tego. Także mamy taką ten. I mamy zajście tutaj, takiego znalazłem jeszcze. Mini, mini, mini. Mini Coopera. Jak mi wyłączy, to pójdę do samochodu się schłodzić. Mam nadzieję, no kurczę, te dziesięć minut to chyba wytrzymam, no. Chociaż kur, myślałem, że jest czterdzieści dwa stopnie, nie jest czterdzieści dwa. Jest czterdzieści cztery. Tydzień temu byliśmy w górach, było trzydzieści cztery, to na spokojnie można było sobie, kurczę, kręcić. No dobra. Emiraty. Które jest otwarty? Jak myślicie? Hmm? Sprawdzamy. Jedziemy z koksem. Proszę bardzo. <laughs> Komu, komu, bo idę do domu. O, ten palił papierochy, kurde, bo śmierdzi fajami. Dobra, jak wejdę do środka, jeśli szukamy kluczyków od razu. Ach, uff. Kurwa, parzy, wszystko parzy. Jak tu, jak, jaka to jest stacyjka? Aha, normalna. Czyli to też będę widział, gdyby gdzieś były zostawione. Ale bajzel, zaraz mnie... Nie wiem, kurczę. No nic nie ma. Chyba że są zostawione gdzie indziej. Kurde. Także jazda bez trzymanki w Emiratach. Nie jesteśmy w Dubaju, nie? Gdyby ktoś... Ajajajajaj, aha. Co my tu mamy? No. Nie wiem, nie będziemy oglądać takich tych, bo podobno nam tego nie wolno dotykać. Jako innowiercy. Tego. Jakieś C D. Ale klucza nie ma. Szkoda, proszę pana. No nic to. Uch, elegancki sprzęcior. Szkoda, że porzucony. Ten akurat z Dubaju przyjechał. S pięć czy tokolwiek, cokolwiek to znaczy, pewnie jakaś... O, a ten cztery na cztery. I co tutaj mamy? Drodzy parafianie. Uuu, lipa. Zamknięte? Nie. <laughs> Otwarte, kurwa. Bo się wywalę. Uff, ale gorąc. A ten co?
Wszystkie książki serwisowe zostawione. Wszystko jest. A tam co jest? O! Komplet felg aluminiowych. Zapas. Czekamy. Jak to? Aha, tu jest start stop. Parking. Nie wiem, czy to się uruchamia jakimś kurczę palcem, czy czym. Jakby ktoś miał Mini Coopera i wiedział, jak to się uruchamia, dajcie znak, sygnał. Może jest na tyle żywy, że będzie można go uruchomić. Zerknijmy z drugiej strony. Kurczę. dwa tysiące szesnasty. Może końcówka. O, też czynny. Tu burdel, jak nie wiem. Patrzę, czy może nie zostawiony jakiś, a nie, bo to jest start stop, ale jakiś głupi jestem. <laughs> Także stoi. Bryczka. Proszę bardzo. Nie, to zrobimy, kurde, do fajnego ujęcia. Do tego clickbaita, czy jak to tam się nazywa. Może, może się uda? Albo się nie uda? Ojejku, jejku. Dobra. Lecim dalej, bo się gorąco robi, a jeszcze mam jedną czy dwie sztuki. To jest tak gorąco, że już nawet nie wiem, czy będę chodził. Bo to jest ta sama śpiewka. Otwieramy, zamykamy, wszystko to samo. Lecimy dalej. Dobra, sprzęt się schłodził, także jest nadzieja. Patrzcie na to. Szybka otwarta. Zero problemu, żeby go otworzyć. Nawet nie wiem, jaki to jest typ, ale firma brytyjska. Dawno kiedyś temu znana, lubiana i popularna. Także ktoś sobie chciał Jaguara, to też są pozostawiane. Ale ciepło, kurczę. Także nic nadzwyczajnego, moi drodzy mili parafianie. Szkoda, nawet nie ma korby, żeby zamknąć to okno, żeby tam kurz nie leciał. Ale najwyraźniej właściciel poprzedni miał to w głębokim poważaniu, żeby nie napisać w zupie. A my lecimy dalej do następnego rodzynka. I na szybko z samochodu e, polówka G T chyba? Zaraz nie wychodzę, bo jest za gorąco, kurczę. A mi zostało G T I. Polóweczka też zostawiona na pastwę losu. Zamknięta jest, ale jest e, szyberdach jest e, uchylony, także cokolwiek przez ten czas mogło tam wlecieć, już tam na pewno jest w środku. Dobra, my lecimy dalej, nie ma czasu.
Dobra. To ostatni <laughs> z dzisiejszych. Tam dalej jest, tamtą stronę może pokażę. Tam dalej jest, gdzie jest B M W siedem sześć zero w benzynce. A tutaj mamy Mercedesa Benza S trzysta pięćdziesiąt. A już tak długo stoi, że wypłowiały jest, lakier stoi. Chociaż jakby to wypolerować. No jeżeli po piętnastu minutach czy po dziesięciu to, co się dzieje z telefonem, to się dzieje, czyli rozłączają się. To sobie pomyślcie, co się dzieje z samochodami i tapicerą w środku. Wszystko zostawione. W środku tak jak zaparkował, tak zostawił, porzucił, w nosie mają. A w niektórych nawet można znaleźć e, nieważne karty kredytowe. Ten jest w stanie ruiny. Ale no, jakieś papiery może lokal zostawił, bo ma kolejnych pięć, kurczę. E, tych wszystko popękane, powywijane od gorąca. Koniec. Dobra. I to na tyle. Emiraty, złote pałace i komnaty. Z dzisiejszego odcinka poświęconego na opuszczone, porzucone i puste, otwarte samochody. Także nie tylko Dubaj, ale Abu Dhabi również. A im więcej obcokrajowców, tym więcej takich przypadków. Uff, dobra, lecimy do domku. Zachęcam do subskrybowania, dzielenia się linkami. Może jakiegoś clickbaita walniemy, kurczę. Opuszczone samochody na osiedlu milia- miliarderów, bo inaczej nikt nie kliknie, jak będzie za mądry, kurczę, e, tytuł. Także zobaczymy, co jeszcze wymyślimy. I tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejne odcinki. Subskrybujcie, lajkujcie, wysyłajcie. Cześć. Miał być koniec, ale nie będzie, bo w formie bonusiku stoi ta beta siódemka, tak jak mówiłem. Też już, kurczę, popada w ruinę. V dwanaście. No nie wiem, zapadło się jak stare Citroeny kiedyś, kurczę. Ale w swoich czasach świetności, dwa tysiące dziesiąty czy dziesięć lat. Stare dziadostwo, siedem sześć zero. Podejrzewam, że jakieś telefony i inne dziwne rzeczy w środku. Jak limo to limo. I to chyba już ostatni z samochodów, tylko jest tutaj ich mnóstwo, ale nie będę biegał po osiedlu i kręcił w kółko tego samego, także na jakiś czas wystarczy. Do usłyszenia, tym razem już ostatni raz. Cześć!